Cześć, witamy Was w pierwszym filmie poświęconym ćwiczeniom rozciągającym. Wszystkie ćwiczenia, które będziemy pokazywać, są na poziomie początkującym i dobrane tak, żeby każdy z Was mógł bez problemu wykonać je w domu. Do ćwiczeń nie będziecie potrzebować żadnego sprzętu, jedyne czego potrzebujecie to kawałek wolnej przestrzeni, tak żebyście mogli swobodnie poruszać każdą częścią ciała. Zachęcamy także w miarę możliwości do ruchu na świeżym powietrzu i przechodzimy do pierwszego ćwiczenia. W pierwszym ćwiczeniu zajmiemy się rozgrzewaniem mięśni naszej szyi. Staramy się powoli zataczać okręgi w obydwie ze stron po 15-20 sekund na każdą. W drugim ćwiczeniu zajmiemy się rozgrzaniem mięśni naszych barków. Staramy się zataczać powolne okręgi, mniej więcej po 10 na każdą ze stron. W tym ćwiczeniu ponownie zaangażujemy mięśnie naszych barków. Staramy się zataczać jak najszersze powolne okręgi w obydwie ze stron po 10 razy na każdą z rąk. W tym ćwiczeniu delikatnie się pochylamy i stajemy w rozkroku. Staramy się zachować proste plecy i prostujemy ręce około przez 30 sekund. W tym ćwiczeniu stajemy już prosto, wypinamy delikatnie klatkę piersiową do przodu i uginamy ręce przez mniej więcej 30 sekund. W szóstym ćwiczeniu stajemy prosto, zginamy ręce do kąta prostego i wypychamy w przód i w tył przez około 30 sekund.
W naszym przedostatnim ćwiczeniu łapiemy się mniej więcej w okolicach łokcia i skręcamy nasz tułów w tył, uważając na to, by biodra i nogi zostały nieruchomo. Wykonujemy każde z 5 powtórzeń przez około 5 sekund, za każdym razem delikatnie dociskając. W ostatnim ćwiczeniu będziemy rozgrzewać nasze nadgarstki. Powinno nam to zająć mniej więcej kilkanaście sekund. Życzymy udanego treningu i zapraszamy do reszty filmów prezentujących ćwiczenia na pozostałe części ciała.